Witam. Chciałbym pokazać dzisiaj, jak można za pomocą skryptu P H P w LottoCADzie pomnożyć dwa zbiory. Co to znaczy pomnożyć zbiory? To znaczy, że na przykład mamy przygotowane pary i trójki. Chcemy z tego wygenerować piątki, żeby nam żadna piątka nie uciekła. Trzeba to połączyć na zasadzie każda z każdą. Odpalam LottoCADa. Teraz y, otwieram, y, otwieram skrypt. Znaczy otwieram edytor skryptów P H P. Otwieram, otwieram plik, który się nosi nazwę al, al to al, czyli każdy z każdym P H P. O, jest załadowany już. To jest skrypt. Teraz zajmiemy się tym. W pole, w pole zakłady wczytamy na przykład pary, w pole wyniki wczytamy trójki i pomnożymy skryptem te zbiory. Ważna rzecz, ponieważ zbiory wejściowe ulegną, ulegną, ulegną zamazaniu, bo skrypt będzie, będzie wyniki wstawiał albo do pola wyniki, albo do zakłady. No trzeba się zdecydować teraz, do którego pola. Powiedzmy, że będziemy wkładać do pola wyniki. Więc w P H P opcję wyjście do prawego panela wybieramy. Jest wybrane. Teraz wstawimy dane. Mam tutaj arkusz, który przysłał mi użytkownik. Postaram się pobrać z arkusza bezpośrednio te zbiory. Tu są trójki. Są zaznaczone wszystkie unikalne trójki, bo to już miał ktoś pomnożone w Excelu. Kopiujemy, kopiujemy je. Pewnie nie było, arkusz był na całym ekranie, pewnie nie było widać. Postaram się zmniejszyć go, żeby dostosować się do granic nagry- nagrywania filmu. No więc tu są te trójki, zaznaczony obszar, kopiujemy.
Wstawiamy do pola zakłady. Wklej. To jest trzysta czternaście zakładów. Teraz do pola wyniki postaramy się wstawić dwójki. Znowu otwieramy arkusz. One są, zaraz zobaczymy, w zakładce. One są w zakładzie, o tutaj są pary. Ich jest sześćdziesiąt osiem, ale są poprzykrywane. Weźmiemy tylko te, które są odkryte. Kopiuj. Zamykamy Excela, wstawiamy, wklejamy. Ach, zaraz mi się tutaj skopiowało mi się razem z numerami porządkowymi. Skasujemy. Jeszcze raz powtórzymy operację. No tak. Weźmiemy same, same, same pary. Kopiuj. Wklej. Tu są pary, tu są trójki, połączymy je w piątki. Te piątki będą w, w polu wyniki. Uruchamiamy skrypt. Sprawdzamy. Są. Skrypt ma dwie opcje. Pierwsza opcja to jest usuń duplikaty, czyli jeżeli liczby będą powtarzać się w dwójce i w trójce, no piątki z tego się nie uzyska. Te zakłady są eliminowane. Znaczy nie, jest, nie są eliminowane, są wyświetlane, ale liczby są eliminowane. Także nie, nie może być w zakładzie dwóch na przykład dziesiątek. Druga opcja to jest, aha, opcję ustawia się, ustawiając tą zmienną z wartością true lub false. True znaczy prawda, false fałsz. Jeżeli jest ustawiona prawda i do zmiennej remove duplicates yy, będzie, będą te duplikaty usuwane. Druga opcja to jest sortowanie. Ponieważ yy, kolejność yy, w zakładach jest przypadkowa, jeżeli tutaj wybierzemy opcję na prawda, czyli true, yy, będ, zbiory będą posortowane. O, jak widać, są posortowane. Oczywiście widać tutaj, że tutaj są cztery liczby, czyli w tej kombinacji któraś z liczb się powtórzyła. One będą odrzucone. I to wszystko. Mamy pomnożone zbiory, wszystko, o co nam chodziło. No, dziękuję bardzo.